Dobry.
O, taki mam, ale jeszcze mam cenzurę.
To kwadransowy. Tak, no, kwadransowy. Zapraszam.
Chyba go chcesz.
Takich rzeczy sobie się podobało. Ela. A,
Walczy o swoje talerzyki.
Nie to musisz oddać za darmo, oni tak Nie, proszę, nic nie dotykaj. Nic nie dotykaj.
Dzień dobry, takie małe zakupy. Pokażę, co kupiłem fajnego i tanio. Dobra, może najpierw odtąd zaczniemy. Takie lampki z PRL-u, lat 89. Fajne, w ładnym stanie, w pudełeczku. Za 5 zł. Będę miał niedługo święta. Fajne gry. NBA 2018 na PlayStation. W ładnym stanie. 5 zł. Bo ta jest fajna gra z wszystkim. Instrukcje są. Wszystko jest. Też 5 zł. Dobra, dalej. NBA 2016. Też piątka. Wtedy tutaj sobie kupiłem do kolekcji Wu-Tang, płytę. Akurat te płytki są nawet w cenie, bo kiedyś chciałem sobie kupić, to kilkadziesiąt złotych taka kosztowała. To nie kupowałem, ale teraz sobie kupiłem za 5 zł. Fajne, to będę miał do kolekcji akurat. To sobie wziąłem za piątaka. Tą grę też za piątaka, też w ładnym stanie. A nawet nie patrzyłem, czy tutaj jest, ale tutaj chyba wszystko jest. Jeszcze pachnie nowością. Ogólnie fajnie tam jest. Tam jest, jak coś jest fajnego, to jest tanio. Tylko że dużo ludzi jest. Ale ja tam akurat na końcu sobie wejdę zawsze. Coś tam zawsze dostanę. Ja tam nie będę się pchał, nie? Bo mi tam nie zależy. Ja tak sobie hobbystycznie kupuję. Dobra, dalej co tu jeszcze było? Za to też dałem 5 zł. Za tą grę. Następna NBA też za piątkę. Płyta Pink Floyd z lat 90. Wydanie 94 rok to jest. Też piątkę. O, i to jest fajne. Kurde, tylko już się porysowało trochę. Ale lekko się porysowało, bo nie było porysowane i tutaj jest lekkie wgięcie. Tutaj też były te gry. Tu jest ścieżka dźwiękowa, akurat do Wiedźmina, a tu jest Black Ops 4 i to też kosztowało 5 zł. Wiem, że takie steelbooki potrafią kilkadziesiąt złotych nawet kosztować same pudełka. Takie, nie? Później sprawdzę sobie, bo jeszcze nie patrzałem. Dobra, no to... Dobra, piątkę się opłacało. I co jeszcze? I taki Technics tuner taki. Tuner też działa, przynajmniej powinien działać. Za ten tuner dałem 3 dyszki. Też myślę, że się opłacało. W ładnym stanie. Za 3 dyszki to też jest jak za darmo. I w sumie to wszystko stamtąd. Ciężko tam się w ogóle dopchać do czegoś, ciężko coś tam nagrać, ale i tak ja tam lubię chodzić, bo tam naprawdę są nieraz takie ceny. Najtańsze ceny to nawet, no taniej to jest chyba tylko właśnie na wystawce przy śmietniku. Ale fajnie, że są takie ceny, a nie tam jakieś ten, aż się chce kupować.
I tutaj jeszcze od kolegi dostałem całą torbę różnych tam gratów. Fajnie było taki Pegasus Mekosonic, to jest z lat 90., 96 rok. Fajny nawet. Też go będę odnawiał. Zobaczymy, czy w ogóle coś tam zadziała. Wtedy taką PlayStation z plombą. Model, to jest ten najnowszy model z tych najstarszych. Też zaraz ją będę odpalał. Zobaczyć, czy działa. Najpierw trochę wyczyszczę. Wtedy taka podróbka Atari Rambo w ładnym stanie. Tu jest chyba coś napisane. Też będę ją sobie odnawiał. I tutaj taką ciekawą grę. Pierwszy raz taką widzę. Też ją będę sobie odnawiał. Tylko tutaj jakieś joysticki chyba do tego powinny być. To też będę sobie odnawiał. I to tak dodatkowo akurat. I jeszcze tutaj takie joysticki, ale joysticki to bardziej na jakieś tam części się przydadzą. I taką kierownicę, ale kierownica to jest akurat nowsza. No i to wszystko w sumie. Takie retrograty.